Tu nie wolno zawracać. Natomiast fakt, że tutaj na tym odcinku, czyli w zasadzie od ulicy Storczyków do ulicy Młodych, nie ma zakazu zawracania, nie znaczy, że tutaj zawracać możemy. Bo zwróćmy uwagę choćby na ten znak. Pozwala nam on tylko, te pasy ruchu pozwalają nam tylko prawy na jazdę prosto i skręt w prawo, natomiast lewy pozwala nam tylko i wyłącznie na jazdę prosto. I właśnie z tego tytułu tutaj zawracać nie można.